Widzieliście już nasze kury, krowy, kozy, gęsi? A teraz czas na główny profil naszego gospodarstwa. A o naszym głównym profilu opowie mój tata.
Witam Was serdecznie. Nazywam się Tomasz Antczak i prowadzę pasiekę już od ponad dwudziestu lat. Tą pasję rozwijam dzięki mojemu znajomemu, który na początku obsadził mi własnoręcznie wykonane pierwsze dwa ule. Na początku to były ule warszawskie, posiadam jeszcze je. I tak systematycznie powiększałem swoją pasiekę. Może na początku muszę ostrzec nowych, nowych adeptów pszczelarstwa, którzy chcą się, myślą o zajęciu się tym, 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 tym fachem, że po prostu jak się wciągniecie, to, to po prostu trudno już potem bez, bez tego żyć i, i to jest takie raczej dożywotnie e, zajęcie. Tu mam przygotowany taki, taki pusty ul, specjalnie na, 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 na cele tego, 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 tego nagrania. I na tym ulu mniej więcej postaram się Wam opowiedzieć po prostu, jak, jak, jak pszczoła prze, prze, przetrzymuje zimę. Może jeszcze zapomniałem dodać, że ten filmik nie jest skierowany do, do fachowców, pszczelarzy, gdyż jest masa, masa na YouTube filmików o tej tematyce i tam po prostu fachowcy lepiej, lepiej to potrafią prze-, przedstawić, opowiedzieć. Ja również nie posiadam żadnego wykształcenia w, w, w tym zawodzie. Po prostu się uczyłem na, może też tak powiedzieć, na własnych błędach. Nie jest to, to również forma żadnej reklamy, gdyż w ostatnim, ostatnim czasie e, produkty z naszej pasieki musimy, musimy wręcz limitować. I, i, i naj, naj, najgorszym dla nas jest po prostu jak przychodzi czas, gdzie trzeba klienta odesłać z pustymi rękami. Nie prowadzę również sprzedaży ani matek, ani uli, odkładów. Po prostu nie mam na to czasu, ani sprzętu. Całą pasiekę zbudowałem sam, można powiedzieć własnoręcznie, ale to wykonuję to po prostu tylko na, na własne potrzeby. Może gdzieś ktoś skorzysta może z jakichś mój, moich rad, ale to już jest inna, in, inna sprawa. Ten ul jest pusty i po prostu na podstawie tego, tego, tego ula pokażę Wam mniej więcej, jak, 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 jak to wygląda zimowanie takiej rodziny pszczelej. To jest daszek, tu jest taka wentylacja do, do nacięcia wentylacyjne. Daszki staram się teraz już obecnie pokrywać taką twardą Ciężką, twardą papą bitumiczną, gdyż metalowe, metalowe pokrycie daszku nie jest korzystne, gdyż uderzające krople hałasują, a na tym się po prostu to ładnie rozkłada. Bardzo są też trwałe, może i jest kosztowny ten, ta, ta, ten materiał, ale jak prowadzę pasiekę, założyłem taki daszek, jeszcze żadnego nie poprawiałem. Tu jest z kolei taka powałka górna. Jest to taka skrzynia po prostu. W środku jest wypełniona słomą, takim materi- materiałem po prostu płóciennym pokryte. Ale to zakładamy dopiero później, tak styczeń, połowa lutego, ale to opowiem, powiem później. Ul zazwyczaj składa się, korzystam z takiego duta, bardzo to ułatwia. Ja może też tak muszę uprzedzić prowadzenie mojej pasieki, po prostu mojej gospodarki, może się komuś spodobać, może nie spodobać, ale ja po prostu tak, tak gospodarzę też często podglądam innych kolegów, wymieniamy się doświadczeniami, ale chciałbym po prostu takim prostym jakimś językiem opowiedzieć Wam po prostu, jak, jak pszczoła radzi sobie z zimą w zimie. Pszczoła generalnie nie boi się zimna, bardzo łatwo sobie z tym, z tym radzi. Gorszą sprawą jest wilgoć w ulu. Możemy tam po prostu pomóc pszczółkom troszkę, gdy na, na jesień po prostu się przygotowuje pszczołę do zimy. Ścieśniamy lekko po prostu. Zaglądamy tam w taki chłodny dzień, październik, listopad, gdzie na przykład pszczółki nie ma ich w danych uliczkach. Wtedy możemy jakąś taką ramkę wycofać i po prostu zmniejszamy takim zatworem. Nie wszyscy to stosują. Ja to też nie we wszystkich to ulach posiadam, po prostu te silne rodziny, które nieraz zajmują osiem dziewięć ramek, po prostu nie, nie potrzebują tego. Ale jak jest słabsza rodzinka, po prostu możemy im tą komorę zmniejszyć i po prostu łatwiej im utrzymać ciepłotę w tym gnieździe. Pszczoły również nigdy nie grzeją całej komory. Eee, Polega to na tym, że może tam później podejdziemy, le, le, lekko podejrzymy jakąś rodzinkę, bo to, że się zimą przy pszczołach też się staram im nie, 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 nie zaglądać, nie przeszkadzać, to nie znaczy, że trzeba im dać całkowicie święty spokój, bo jak po prostu szczególnie mało doświadczeni pszczelarze, jak nie potrafią obserwować, po prostu dla doświadczonego pszczelarza wystarczy lekko tylko zajrzeć, sprawdzić, gdzie jest, gdzie jest kłąb, gdzie jest zapas, czy jest ten zapas i to po prostu zamykamy, więcej im nie, nie przeszkadzamy.
I teraz, gdy, gdy po prostu mamy ścieśnione to gniazdo, one w takim kłębie po prostu przemieszczają się, zużywając, zużywając ten, ten pokarm, który im tam wcześniej przygotowaliśmy. Te pierwsze ramki zazwyczaj są z tak zwaną pierzgą.
A co to jest ta pierzga?
Pierzga to jest nic innego jak po prostu pszczółki w, w lecie, w sezonie zbierają pyłek kwiatowy. I żeby mogły go prze, przechować, pyłek kwiatowy to jest nic innego jak takie męskie, męskie, męskie zarodki. Nie chcę tu użyć innego, innego określenia, bo kiedyś tu w pasiece miałem, miałem po prostu taką małą wycieczkę i jak im powiedziałem takim innym określeniem, to już nie chcieli tego próbować. Pierzga to jest po prostu zbity, ubity, nie wiem, czy będzie widać, ubity ten pyłek. To jest nic innego jak, o proszę, komórki, kuleczki tego pyłku i one po prostu ubijają, ubijają w tej komórce. Fajny to smak, smak ma taki słodko-kwaśny. Ubijają w tej komórce, zachodzi taka fermentacja mlekowa i po prostu bardziej jeszcze podnosi wartość te, te, tego pokarmu i wzbogaca je tam o witaminy i, i tam inne, inne minerały. A także przedłuża, przedłuża po prostu okres, gdzie, gdzie, gdzie ta pierzga może być, się po prostu nie, nie, nie sfermentuje, nie, nie, nie zepsuje. A pszczoły to używają, szczególnie potrzebują na przedwiośniu, gdy nie mogą, nie mogą lecieć w pole, przynieść taki świeży pyłek, a używają go bardzo przede wszystkim do karmienia młodego pokolenia pszczół. Czyli jak nie ma, nie mogą w lecie, tak jak w, w, tą, w taką pogodę. W naszych warunkach jako pierwsze e, zaczynają kwitnąć leszczyny, e, wierzby i klony. I dopiero od tego, <clears throat> od tego okresu dopiero e, mogą przynieść sobie świeży, świeży taki, taki materiał.
Jak możemy pomóc przygotować się pszczołom do zimy?
Trzeba zacząć od, od tego, że e, kiedy się zaczyna nowy sezon pszczelarski. Nowy sezon pszczelarski nie zaczyna się w maju, jak wszystko pięknie kwitnie, tylko zaczyna się na przełomie lipca, lipca, sierpnia, gdy po prostu po ostatnim miodobraniu przygotowujemy z, z grubsza taki, taki, taki ul do, do, do zimowli. Wtedy musimy im, bardzo ważne jest po prostu dobór, dobór odpowiednich ramek, gdzie stare ramki jakieś brzydkie po prostu wycofujemy, na przykład tak jak tutaj.
To już jest jedna ze starszych ramek i po prostu jest, tu się wygryzło kilka pokoleń pszczół i ona jest, z każdym pokoleniem robi się coraz ciemniejsza. Usuwamy takie, takie, takie stare ramki. Ta powiedzmy nie jest jeszcze taka tragiczna, ale po prostu usuwamy takie, takie, takie rameczki, żeby po prostu pszczoły, na tym przykładzie może ta jest zbyt młoda znowu z kolei, po prostu każde pokolenie pszczół powoduje to, że ta, ta komóreczka robi się coraz mniejsza, bo one tam tymi przy w procesie przepoczwarzania się z larwy na pszczołę, odchody i tak dalej powodują to, że ona się wyciera taką przędzą, wyciera się o tą komórkę i zmniejsza. Każde pokolenie zmniejsza tą komórkę coraz bardziej i wypłyca. I potem ja bym, byśmy tego nie robili, to jest bardzo pracochłonne, ale, ale warto. Gdybyśmy tego nie, nie zrobili, to te pszczoły by się takie karłowate rodziły, małe, bo po prostu za ciasno by miały w tych komórkach. I, i takie inne patogeny się trzymają, także eliminujemy takie stare ramki, ewentualnie poddajemy im się nowsze, gdzie, gdzie te, te pszczółki się w takim jakby czystym, w czystym środowisku się mogą wygryzać, wylęgać i po prostu tu jest dużo, dużo korzystniejsze. Drugą taką bardzo ważną sprawą jest dokarmienie pszczół na zimę. Czyli takie to jest bardzo kontrowersyjne. Tak, też, też dokarmiam pszczoły na, na, na zimę. Jeśli wam ktoś mówi, że nie, nie karmi, nie karmi swoich pszczół, no to yy, są, są sposoby, żeby po prostu nie, nie, nie dokarmiać pszczół, yy, ale wtedy po prostu te, te ilości miodu są bardzo, bardzo znikome. Lub jak tam ktoś ma powiedzmy późne pożytki, yy, niekoniecznie zawsze ten, ten, ten ich własny miód, yy, może tak, zawsze tysiące lat, miliony zimowały na tym własnym miodzie, a my im teraz powiedzmy podbieramy i poddajemy cukier. Na przykład, bo są również in, in, inne formy pokarmu. Ja osobiście stosuję cukier, tak, stosuję cukier. I jak to robię, żeby po prostu ten, ten pokarm zimowy pszczoły pobrały, wykorzystały i po prostu potem jak, jak się to odbywa, że mam, mam pewność, że, że tego, tego cukru, tego, tego syropu nie ma, nie ma w miodzie. Ale myślę, że to by musiał być temat może innego filmiku, gdzie wiosną, gdy będziemy powiększać to gniazdo, łatwo bym mógł Wam po prostu pokazać, jak, jak, jak taki... Tutaj, tu też jest ten, ten syrop, syrop zimowy.
To jest też jedno z takich ramek wycofanych. Po prostu jak, jak to robię, żeby tego cukru nie było w miodzie. Ale to już tak jak powiedziałem, to na, na in, inny, inny może filmik. Po prostu karmienie po, polega na tym, żeby w takim optymalnym okresie, czyli powiedzmy od piętnastego lipca, sierpnia, przepraszam, do, do, piętnastego, do piętnastego września najkorzystniej jest po prostu uzupełnić te, te, te zapasy tego, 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 tych węglowodanów inaczej. W tym czasie również pszczółki donoszą sobie jeszcze z zewnątrz, z pól. Siejemy też im specjalnie takie poplony, takie rośliny też po prostu pożytkowe dla, dla, dla pszczół. I po prostu one, pobierając ten, ten, ten syrop, zapełniają sobie po prostu te, te, te komórki i, i tak po prostu przygotowaną e, e, tak, tak przygotowany pokarm po prostu zimą zużywają. Ponoć, że nawet ta domieszka tego, tego, tego syropu powoduje, powoduje to, że ten, ten, ten miód, ten zapas e, po prostu jest, jest płynny. Możecie zobaczyć, jest chłodno, a tu ten po prostu ten syrop, on jest łatwiej pobieralny. Niektóre, niektóre naturalne miody, e, każdy miód się generalnie krystalizuje, każdy miód się powinien skrystalizować, no każdy miód się po prostu krystalizuje, kwestia tylko czasu. Także jak tam widzicie gdzieś jakiś miód twardy czy coś, to nie znaczy, że jest scukrzony. To też jest, powiedzmy, inny temat na, na, na kolejny, powiedzmy, filmik. I po prostu pszczoły jak zimą mają już taki przygotowany zapas. Najlepiej jak to właśnie przygotuje ta pszczoła, która w lecie pracuje. Gdyż ona i tak do zimy, do zimy nie wchodzi, gdyż jej zadaniem jest e, e, przygotowanie. Generalnie pszczółki pracują, jakby można powiedzieć, na swoje siostry, na kolejne po prostu pokolenie. Czyli ta pszczółka przygotowuje taki cały zapas, a ta młoda pszczoła, która się tam wylęga, powiedzmy we wrześniu, październiku, ma już nic nie robić w tym ulu, tylko po prostu jej zadaniem jest utu- utuczyć się i, i po prostu prze, przetrwać zimę.
A opowiedz nam jeszcze, jak długo żyje y, taka pszczoła.
To też jest <laughs> trudne pytanie, gdyż są takie trzy postacie pszczół w ulu. Jest królowa matka, która jest tylko jedna w takim ulu. I tam królowa matka potrafi żyć nawet do, do pięciu, nawet tam badania twierdzą, że nawet do siedmiu lat.
Drugą postacią jest pszczoła robotnica. I to właśnie ta pszczoła robotnica, powiedzmy średnio w sezonie żyje tam około sześciu tygodni, można powiedzieć. Natomiast ta pszczoła robotnica, której zadaniem jest przetrwać zimę i wychować nowe pokolenie, która nie jest zużyta tym, tym przygotowaniem tego zapasu, nie karmi na jesień swoich sióstr. Ta pszczoła robotnica potrafi nawet przeżyć od pół roku do dziewięciu miesięcy. Czyli jak się wygryzie powiedzmy w, w sierpniu, to jest do, powiedzmy do marca, do marca, kwietnia po prostu żyje i jak wychowa nowe pokolenie, średnio się zakłada, że każda przezimowana pszczoła wychowuje sześć osiem kolejnych, kolejnych pszczółek. I tak się potem to wszystko rozwija. Trzecią postacią jest truteń, który jest tylko w lecie. Truteń taki ma też taką słabą sławę, bo to się mówi, że ty trutniu, ty nie robię. Generalnie jest to bardzo, bardzo też pożyteczny. Osobnik męski, który nie ma, nie ma ojca. Po prostu matka, składając jajeczka na, na trutnie, to są troszkę się różnią te komórki. Jak gdyby składa nie, niezapłodnione jajeczko i z tego jajeczka się wylęga samiec. A truteń żyje podobnie jak, jak, jak taka pszczółka około cztery sześć tygodni. I tak krótko mówiąc, ta, ta pszczółka, która po prostu jest, jest, jest w tym, w tym ulu, tworzy taki kłąb zimowy, gdzie wypełniają po prostu część, część ula, zatykają te uliczki. Zależy tam od, od siły, to jest tam różnie i po prostu się przemieszczają od góry w dół, lekko na, na boki. Ważne jest też do, dobrze, do, dobre ułożenie tego gniazda po prostu, żeby teraz pracuję na ulach wielkopolskich, ale zaczynałem na ulach warszawskich. Polega, różnica jest taka, że po prostu w ulu warszawskim poszerzanym ramka jest po prostu szeroka, ale jest wyższa, wyższa. I to powoduje po prostu, że ta, ta, ta droga tej pszczoły jest, jest dłuższa, po prostu łatwiej, <clears throat> jakby to, jakby to powiedzieć, łatwiej pszczoły wybaczają błędy pszczelarza. W tych ulach trzeba już to troszkę mieć doświadczenia i po prostu dobrze je zazimować, żeby po prostu tą zimę, zimę przetrzymały. I jeszcze teraz wracając do tak przygotowanego, powiedzmy, tak przygotowanej rodziny. Pszczoły generalnie <clears throat> <clears throat> Pszczoły generalnie się zimna nie boją. Zimą, jak nie ma czerwiu, bo nie powinno być czerwiu zimą, gdyż to tam bardzo osłabia i wyczerpuje te pszczoły. Jak nie ma czerwiu, w takim kłębie wewnątrz jest taka temperatura około dwudziestu stopni. Natomiast jak matka zaczyna czerwić, po prostu to jest nic, nic innego, tu widzicie jak jest ten, ten zapas, nic innego jak po prostu w którymś mie- miejscu matka zaczyna czerwić i wokół, wokół tego, tego czerwiu zbija się taki, taki kłąb. Żeby podnieść temperaturę, pszczółki zużywają część, łatwiej jest po prostu im też nawet od, odsklepić, pobrać ten pokarm, zużywają część tego pokarmu i takimi ruchami ciała po prostu rozgrzewają jakby wnętrze tego ula. Te pszczoły po, ze, po zewnątrz uszczelniają i po prostu nie, nie, nie pozwalają ten, ten, temu, temu ciepłu e, uciekać z tego, z tego kłębu, kłębu zimowego. Dobra, wracając do tematu. E, tak jak już powiedziałem, e, to, gdy nie ma czerwiu, jest tam około dwadzieścia stopni, gdy natomiast jest czerw, do rozwoju czerwu pszczoła potrzebuje trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni. I wtedy już po prostu jak gdyby więcej zużywają tego, tego, tego zapasu. Generalnie zimą przy takim normalnym życiu, wegetacji tych pszczół zużywają około tam zero przecinek siedem do kilograma tego pokarmu. Czyli to jest taka porządna ramka, waży dwa kilo, czyli nawet na dwa miesiące powiedzmy taka jedna rameczka im wystarcza. Natomiast gdzie jest ten, ten czerw, muszą wytworzyć ciepło trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni i go utrzymać, gdyż w przeciwnym razie po prostu ten czerw, czerw może się zaziębić, gdy na przykład źle, źle ustawimy gniazdo, albo po prostu ten się przesunie, albo za pokarmem i ten czerw nie zostanie ogrzany, po prostu się zaziębi i potem one to wyrzucają, można to doprowadzić tylko do, do, do strasznej jakiejś tam e, chorób i tak dalej. Ale zazwyczaj po prostu pszczoły, pszczoły są na tyle inteligentne, że, że radzą sobie z, z, takie, z takimi sytuacjami po prostu. Nie, nie, matka nie czerwi, jak jest e, zbyt zimno e, i, i tak sobie po prostu radzą. E, To byłoby na tyle. E, Po prostu, tak jak powiedziałem, możemy lekko pomóc tym pszczółkom, ale one, one po prostu natura je tak stworzyła, że, że prędzej sobie poradzą. Znaczy tak, w dzisiejszych czasach e, trudno im byłoby sobie poradzić bez, bez, bez pszczelarza, ale to też by był może kolejny temat, po prostu co, co, co bardziej dręczy, dręczy pszczoły. E, tak może to byłoby z zimowli na tyle. Tak jak powiedziałem, na, na Na, na, na przedwiośniu, czyli ocieplamy jeszcze taki, taki ulik taką, taką słomą, gdzie to oddycha, pobiera wilgoć, oddaje, a pszczółki tam po prostu se lepiej to magazynują. To było na tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Zachęcamy do subskrybowania, komentowania. Jeżeli chcecie zobaczyć y, następne filmiki z tatą, no to do następnego.